Motor w gaju, kurwa. Ja pierdolę.
Kurwa miał.
<laughs> Się wyjebał.
Nie pilnuj.
Ty, ale zajebiście się prezentuje ten motor, kurwa, na moim telefonie. Ja pierdolę. Przypatrzmy, co się, kurwa, stało. O fuck man shit, to trochę lekko zakopało się. Kurwa, będzie ciężki, kurwa, ten wyjazd.
Kurwa, ja nie pierdol, pomóż, kurwa.
O kurwa, ty do góry, kurwa. Udupcysz rurę prędzej, kurwa, niż to jest warte. <laughs> Ja pierdolę, jaki film.
Kurwa ma. Teraz mam go to?
Nie wiem.
Ale miał, chodź do.
No.
Musi mi pomóc.